Nana to jedna z najbardziej docenianych mang ostatniego dwudziestolecia. Komiks Ai Yazawy od dawna utrzymuje bardzo wysoką średnią w serwisie MyAnimeList. Doczekał się licznych nagród oraz kapitalnych wyników sprzedaży. Z czego to wynika? Cóż, powodów jest całkiem sporo. Podstawowymi atutami mangi są jednak świetna kreska, doskonale poprowadzona fabuła oraz interesujący bohaterowie. Potwierdziła to adaptacja anime, którą miałem przyjemność ukończyć ponad dwa lata temu. Teraz zdecydowałem sięgnąć po mangę, aby sprawdzić, czy wywrze na mnie równie korzystne wrażenie. Czy tak się stało? Czy między anime a komiksem występują jakieś różnice? Sprawdźmy. Zapraszam do oglądania. Najpierw króciutko podsumujmy tomy, które już zostały zekranizowane. Produkcja studia Madhouse jest wierna mandze praktycznie w stu procentach. Ścieżki fabularne cechuje identyczny ciąg wydarzeń, zaś słowa wypowiadane przez bohaterów są właściwie jednakowej treści. To oczywiście duży plus. Dialogi oraz historia stanowiły przecież o wielkiej sile anime. Pod względem wizualnym korzystniej wypada jednak manga. Postacie wyglądają cudownie, szczególnie przy okazji większych planów, gdzie możemy docenić kontury postaci oraz szereg emocji rysujących się na ich twarzach. Nieważne, czy jest to gniew, radość lub smutek, pani Yazawa zawsze potrafiła je cudownie odwzorować. Żałuję tylko, że autorka tak rzadko korzystała z większych rysunków. Zamiast nich mangaka wolała umieścić na jednej stronie kilka mniejszych obrazków. Powodowało to czasami lekki chaos oraz estetyczny nieład. Urzekła mnie natomiast ogromna różnorodność strojów. Autorka Nany wykreowała kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt zestawów ubrań dla Komatsu, Osaki, Reiry, Shina czy Nobu. Każde z nich imponujący oryginalnością i bogatymi szczegółami. W gruncie rzeczy nie powinno nas to dziwić. Ai Yazawa bardzo interesowała się modą. Autorka uczęszczała nawet do specjalnej szkoły uczącej projektowania strojów. Telewizyjna adaptacja Nany imponowała dużą ilością pamiętnych momentów. Ku mojej wielkiej radości manga zachwyca tym samym. Występ Osaki i Nobu w blasku marcowego księżyca, konfrontacja z Shojim oraz Hachiko, koncert Trapnest w miejscowości Komatsu, czy intymna rozmowa między Terashimą a Hachi z rozdziału dwudziestego trzeciego Każde z wymienionych fragmentów przyprawia o szybsze bicie serca, uśmiech lub łzy wzruszenia. Wspomniane doznania znacznie łatwiej wywołać za sprawą obrazu ruchomego, który bardziej oddziałuje na nasze zmysły. Dokonanie podobnej sztuki przy pomocy rysunków jest już znacznie trudniejsze. Ai Yazawa wykonała zadanie śpiewająco, za co należą jej się gromkie oklaski. Między mangą a anime występuje naprawdę niewiele różnic. Jedna z nich dotyczy pierwszej próby Osaki, Nobuo oraz Shinichiego. Na potrzeby serialu trio wykonało piosenkę Anny Tsuchi pod tytułem Rose. W serialu tercet gra kawałek Seventeen punkowej grupy Sex Pistols. Manga przybliża także szkolne lata Naokiego, początki działalności Trapnest oraz Brute, pierwszego zespołu Yasu. Swoją drogą dziwi mnie, dlaczego anime również nie pokazało nam tych samych wydarzeń. Kilkanaście tomów kończy natomiast malutki dodatek oscylujący wokół baru Junko, przyjaciółki Komatsu. Postacie dyskutują w nim o ostatnich wydarzeniach lub prezentują rysunki, które fani Nany przysłali autorce. Z czasem śledzimy przygody Osaki i Hachiko, które trafiły do filmu Kage no Tsuki, będącego adaptacją komiksu pani Yazawy. Ostatecznie anime przedstawia wydarzenia zawarte w czterdziestu dwóch rozdziałach mangi, co stanowi połowę całego wydawnictwa. Czy dalsze perypetie bohaterów utrzymują zatem poziom pierwszych kilkunastu tomów? Jak najbardziej. Przede wszystkim Nana nie spoczywa na laurach, tylko sukcesywnie rozwija rozpoczęte wątki. Ciężko wyróżnić najważniejszy, aczkolwiek za taki może uchodzić relacja Rena i Osaki. Ich więź przypomina sinusoidę. Chwile pełne miłości mieszają się z brakiem wzajemnego zrozumienia, skrywaną urazą czy odmiennymi potrzebami. Różnorakie oczekiwania podkreśla poważna rozmowa tuż przed wyjazdem Rena do Londynu. Honjo pojął wówczas, iż wokalistka Blast nie odnajduje się w roli gospodyni oraz nie pragnie założenia rodziny, na czym tak zależy Renowi. Nadrzędnym celem Nany jest bowiem kontynuacja kariery muzycznej. Czy para pogodzi sprzeczne oczekiwania, czy ich burzliwy, bazujący na pożądaniu związek ma szansę przetrwać? To zaledwie dwa z mnóstwa powodów, dla których warto przeczytać całą mangę.
Losy Komatsu oraz Takumiego również wzbudzają zaciekawienie. Mówiąc szczerze, nigdy nie darzyłem basisty Trapnest specjalną sympatią. Jego egoizm oraz zimny charakter budziły we mnie wyłącznie negatywne uczucia. Gdy jednak poznajemy problemy, jakim musiał stawić czoła nastoletni Ichinose, chłód oraz brak empatii zdają się być całkiem uzasadnione. Nieoczekiwanie na pierwszy plan zaczynają wychodzić atuty Takumiego. Miłość do swojego zespołu, ogromna pracowitość oraz odpowiedzialność za los Reiry oraz Hachiko. Nie przeczę, obydwie kobiety doświadczyły z jego strony wiele zła. Ichinose udowodnił jednak, iż potrafi postępować dojrzale, co tworzy ciekawy kontrast. Dwa oblicza Takumiego są przyczyną ciągłych rozterek Komatsu. Kiedy dziewczyna rozważa porzucenie swego wybranka, mężczyzna ponownie zdobywa serce Hachi, by następnie znów ją zawieść. Koniec końców Takumi oraz jego relacja z Komatsu wnoszą do historii jakość, a także sporo ożywienie. Nie mniejszych wrażeń dostarcza namiętna więź Shina oraz Leily. Zawiła relacja kochanków może odcisnąć swe piętno na Trapnest oraz Black Stones, definitywnie kończąc ich działalność. Para rozumie konsekwencje własnych wyborów, aczkolwiek silne uczucia coraz mocniej biorą górę. Sytuację komplikuje jeszcze nieodwzajemniona miłość Reiry do jednego z bohaterów mangi. Romans Serizawy i Shinichiego dostarcza ogromnych wrażeń, głównie dzięki nagłym zwrotom akcji. Ciężko przewidzieć także rozwiązanie całej sytuacji, co jest oczywiście znaczącym atutem. Nana naprawdę znakomicie oddaje ducha skomplikowanych relacji międzyludzkich. Zachęca, by analizować poczynania poszczególnych postaci, ale również do rzucenia okiem na nasze własne uczynki. Czy potraktowaliśmy daną osobę odpowiednio? Byliśmy wobec niej szczerzy, a może jednak coś zatailiśmy? Czemu nie poświęciłem się bardziej? Gdzie popełniłam błąd? Rozterki bohaterów są tak przejmujące, tak rzeczywiste, że skłaniają do odpowiedzi na wspomniane pytania. Manga motywuje, by wyciągnąć wnioski i ustrzec błędów, które już mogliśmy popełnić. Swoje pięć minut otrzymują także nowe postacie, jak na przykład Miu Shinoda, początkująca aktorka, Asami Matsumoto, aktorka porno, Shion, przewodnicząca fanklubu Blast i znajoma Yasushiego, czy wreszcie Misato Uehara, nastoletnia fanka Osaki, która odgrywa całkiem istotną rolę.
Nie brakuje również pamiętnych fragmentów. Moim ulubionym jest zapewne impreza urodzinowa Shinichiego i Leily, gdzie dochodzi do kilku istotnych zdarzeń. Hachi zaczyna wątpić w przyszłość związku z Takumim, a życie uczuciowe Nobu przeżywa wyraźny rozkwit. Kulminacyjny punkt imprezy stanowi natomiast reaktywacja Osaki i Komatsu. Uwielbiam też rozdziały prezentujące młodość Terashimy oraz początki jego relacji z Osaki, a także szkolne lata Takumiego oraz Reiry. Największą ilość wzruszeń dostarczają jednak tomy ostatnie, które potrafią przyprawić o autentyczne łzy. Oprócz przeszywającego serce smutku doświadczamy siły przyjaźni, jaka połączyła członków Blast i Trapnest. Przyznaję, że jeszcze żaden komiks nie dostarczył mi tak trudnych, wstrząsających przeżyć, co ostatni etap Nany. Czy manga Ai Yazawy wywarła na mnie zatem pozytywne wrażenie? Oczywiście, że tak. Śliczna kreska, ciekawa fabuła i jej wybitne poprowadzenie, wspaniały balans między przeżyciami Osaki a Komatsu, aż wreszcie cały szereg postaci, których nie da się nie lubić, to największe atuty Nany. Żałuję tylko, iż tak rzadko podziwiamy twarze postaci w ich pełnej krasie, a wątek muzyczny, pokazanie prób czy koncertów został właściwie pominięty. Pozostałe atuty są jednak zbyt wyraźne, by moje zastrzeżenia rzutowały na końcowej opinii o mandze. Liczę również, iż wreszcie doczekamy się kontynuacji Nany. Od wydania ostatniego tomu upłynęło niedawno już jedenaście lat, także naprawdę bardzo dużo. Przez ten czas pani Yazawa nie dała właściwie znaku życia. Ciężko stwierdzić, czy w pełni przezwyciężyła swoją chorobę, a także czy planuje wrócić do pracy nad Naną. Osobiście bardzo na to liczę. Historia może dostarczyć nam jeszcze mnóstwa wrażeń, o czym świadczy kilka intrygujących futurospekcji. Trzymajmy kciuki, a póki co gorąco zachęcam Was do sięgnięcia po mangę Ai Yazawy. W mojej ocenie mangę cudowną.